Mamy strop oparty na słupach w kształcie litery A, takie jak tutaj widzimy na modelu powłokowym. Ale chcąc zaprojektować strop, musimy sprawdzić stan graniczny użytkowalności, czyli policzyć ugięcia w stanie zarysowanym. A tą możliwość ma tylko wyłącznie program ABC Płyta. Zatem nasz strop musimy zamodelować w płycie, a te słupy trzeba zamodelować podporami podatnymi. Pytanie teraz jest takie. Skąd wziąć te wartości podatności? Nie tylko podatności liniowej, ale też podatności kątowych. Proszę Państwa, w tym celu budujemy układ prętowy. Przełączę się na dwa monitory, bo to będzie nam wygodniej. Mianowicie budujemy słup o takich samych wymiarach jak ten w modelu powłokowym, o takim samym przekroju i podpieramy w taki sposób. Ważna sprawa jest, abyśmy uwzględnili sposób podparcia tego punktu, bo te punkty to są naturalne punkty, takie jakie występują w modelu powłokowym. Natomiast to podparcie wynika z tego, że ten słup współpracuje z płytą. Następnie obciążamy siłami jednostkowymi. W pierwszym wariancie pionowa siła PZ, następnie moment o wartości 1 kN i kolejny moment kierowany wzdłuż osi Y też o wartości 1 kN. Proszę Państwa, rozwiązujemy to i otrzymujemy przemieszczenia. Teraz sobie jeszcze zróbmy do stropu. OK. I wróćmy do naszych odczytów sztywności. Proszę Państwa, jeżeli to przemieszczenie dokonamy odwrotności, dostaniemy taką wartość. Więc jak widać, wystarczy nam kalkulator z funkcją odwrotności. Tu trochę będzie więcej roboty, bo musimy odczytać te przemieszczenia i to do tego przemieszczenia kątowe.
Ta wartość po dokonaniu odwrotności tworzy nam tą liczbę. Natomiast ta wartość po odwrotności tworzy nam tą liczbę. I w ten sposób mamy, proszę Państwa, określone podparcie sprężyste naszej płyty rozwiązywanej w programie ABC Płyta. Rozwiążmy to. No, jeszcze może pokażę, co ja tutaj przyjąłem. Ciężar własny i dwa obciążenia zmienne. Pytanie jest teraz takie. Czy te wyniki są poprawne? Proszę Państwa, no dysponujemy przecież modelem powłokowym. Zobaczmy. Ugięcia. Pierwszy wariant, drugi wariant, trzeci wariant. Jak Państwo widzą, z ugięciami właściwie nie mamy tu problemu. No ale nas bardziej interesują momenty. No to proszę bardzo. Idziemy do momentów. I jak to wygląda? Tak to wygląda. Drugi wariant. Proszę bardzo. No i pierwszy wariant. Macie Państwo doskonałą zbieżność wyników, jeżeli chodzi o momenty. Super. A co z reakcjami? Odczytajmy sobie reakcje na słupach. Tutaj w tym wypadku te reakcje to po prostu będą siły wewnętrzne w prętach. No w związku z czym odczytajmy siłę osiową i dwa momenty. Proszę pamiętać, że ta wartość to jest suma tych dwóch momentów. No, akurat to i to. Podobnie z siłą osiową. No i proszę jeszcze o jednej rzeczy pamiętać. To jest siła osiowa wzdłuż osi pręta, w związku z czym jest ona odchylona od pionu. Ta suma pomnożona jeszcze przez kosinus tego kąta odchylenia, no dopiero da Państwu tę wartość. W każdym bądź razie zbieżność jest doskonała. I w ten sposób, proszę Państwa, możemy zamodelować podparcie na słupach o innym kształcie niż te słupy pionowe, które są standardowo przyjęte w programie ABC Płyta.